Bank Gospodarstwa Krajowego jest partnerem głównym Europejskiego Forum Przyszłości. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z dyrektorem Departamentu Analiz i Wsparcia Sektorowego, panem Patrykiem Darowskim. Witam serdecznie, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam.
Wiem, że Bank Gospodarstwa Krajowego jest na etapie wdrażania zupełnie nowej strategii. Jaka to będzie strategia?
Nowa strategia Banku Gospodarstwa Krajowego na lata 2021-2025, niedawno ogłoszona, podkreśla rolę, jaką będziemy pełnić jako Państwowy Bank Rozwoju. Strategia powstała jako odpowiedź na kluczowe wyzwania rozwojowe w najważniejszych obszarach i opiera się na trzech kluczowych filarach biznesowych. Pierwszym z nich jest zrównoważony rozwój, drugim zaangażowanie społeczne i trzecim współpraca i biznes międzynarodowy. Do 2025 roku BGK będzie liderem programów na rzecz zrównoważonego rozwoju poprzez m.in. wspieranie transformacji sektora energetycznego, transformacji przemysłu, a także wspieranie rozwoju nowoczesnych, innowacyjnych technologii. Takim wskaźnikiem, do którego dążymy, który podkreśli realizację celów filaru Zrównoważony Rozwój, jest osiągnięcie ratingu ESG na poziomie 5. decyla wśród banków europejskich. Zewnętrzna agencja ratingowa oceni naszą działalność pod kątem aspektów środowiskowych, społecznych i ładu korporacyjnego. Ale my również jako instytucja będziemy oceniali nasze finansowania i naszych klientów przez pryzmat ryzyka ESG. Jesteśmy w trakcie procesu przygotowywania się do tego i będziemy budowali świadomość wśród naszych klientów.
Właśnie mówił Pan o przygotowaniu do wdrożenia tej nowej strategii. Trzeba się do tego zdecydowanie dobrze przygotować, na przykład ze względu na kwestie i regulacje, jeśli chodzi o Unię Europejską.
Pojawia się cały szereg nowych regulacji. Są to zarówno regulacje ze strony Europejskiego Nadzoru Bankowego, ale również ze strony Komisji Europejskiej, tak zwana taksonomia. Cały sektor finansowy musi się bardzo dobrze przygotować do tych kwestii, bo tak jak powiedziałem, zarówno będziemy musieli oceniać finansowania, których udzielamy, ale także naszą działalność wewnętrzną instytucji finansowych pod kątem właśnie tych trzech ryzyk: environmental, social and governance. Ze strony Europejskiego Nadzoru Bankowego będą wymogi ujawnień. Będziemy musieli ujawniać cały szereg informacji, które najpierw, żeby móc ujawnić, będziemy musieli pozyskać od naszych klientów. A co za tym idzie, procesy, metodyka, to wszystko, nad czym teraz pracujemy i będziemy do tego przygotowywali również naszych klientów.
Nowa strategia pod enigmatyczną dość nazwą 3W. Proszę powiedzieć coś więcej na temat tej nowej strategii.
Inicjatywa 3W, ogłoszona również niedawno przez Bank Gospodarstwa Krajowego, ma służyć trzem celom. Po pierwsze, ma zwrócić uwagę na trzy strategiczne zasoby, jakimi są woda, wodór oraz węgiel, ale rozumiany jako pierwiastek w zastosowaniach nieenergetycznych.
Po drugie, chcemy kształtować świadome decyzje konsumenckie. Chcemy wyjaśniać społeczeństwu, że poprzez nasze codzienne decyzje wpływamy na środowisko, na klimat, na naszą gospodarkę. I trzeci cel, być może najważniejszy, to jest stworzenie ekosystemu, który będzie łączył środowiska. Środowisko naukowe, środowisko przedsiębiorców i administrację publiczną. Tak, żeby mogli efektywnie współpracować i szukać nisz rynkowych i tworzyć przewagi konkurencyjne dla naszej gospodarki. Dlaczego zajmujemy się tymi trzema zasobami i dlaczego uważamy je za strategiczne? Woda, nie wiem, czy pani wie, czy większość państwa wie, ale w Polsce mamy bardzo małe zasoby wody. To jest na poziomie 1/3 średniej w Europie, co oznacza, że statystycznie na jednego Polaka przypada 1600 metrów sześciennych wody, czyli 1/3 tego, co w Unii. W ciągu kilku ostatnich lat poziom wód gruntowych w Polsce spadł o ponad 2 metry. Według analiz PGW Wód Polskich blisko 36% obszaru kraju jest zagrożonych suszą hydrogeologiczną. Musimy coś zrobić w tym temacie, musimy przeciwdziałać zmniejszeniu się zasobów wodnych i będziemy wspierali tego typu projekty. Będziemy wspierali projekty retencji wody, oczyszczania, uzdatniania wody. W zakresie wodoru Polska jest aktualnie piątym światowym producentem wodoru, wytwarzając 1 000 000 ton wodoru rocznie. Ale jest to niestety wodór oparty o paliwa kopalne, czyli tak zwany wodór szary. Przy wykorzystaniu nowoczesnych technologii będziemy mogli produkować wodór niebieski, na przykład wykorzystując technologię wychwytywania CO2. Ale naszym celem w perspektywie kilkuletniej będzie produkcja jak największej ilości zielonego wodoru z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii, w tym na przykład morskich farm wiatrowych. W zakresie węgla, tak jak mówiłem, mówimy o pierwiastku węgla, czyli na przykład grafen, nanorurki węglowe czy węgiel aktywny, które mają bardzo duży potencjał. Grafen na przykład jest dużo lżejszy i trwalszy niż stal, co pozwala, żeby był wykorzystywany w branżach high-techowych takich jak medycyna, przemysł kosmiczny, przemysł motoryzacyjny. Będziemy wspierać te nowoczesne technologie również w ramach tych trzech zasobów. Będziemy tworzyć ekosystem i temu właśnie służy inicjatywa 3W.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Jak Państwo słyszeli, już nie tylko organizacje proekologiczne mają w swoim zamiarze i na celu dbałość o zrównoważony rozwój i wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, ale także instytucje finansowe. To zdecydowanie bardzo dobry kierunek. A jeżeli chcą Państwo dowiedzieć się więcej na temat szczegółów, jeśli chodzi o nową strategię Banku Gospodarstwa Krajowego, zapraszam na Europejskie Forum Przyszłości.